Dzień dobry. Tak się do Was spieszyłam, że wylałam całą kawę. Całą. Więc umyłam, wywietrzyłam. No i tego się spodziewałam, że po kawie, nawet się umyję podłogę, będą takie zacieki, więc napijmy się w tym holu z Sheina. Stawiam kawę na podłogę. Miejmy nadzieję, że nie wyleję jej drugi raz. Chodzę do Was z haulem z Sheina. Na pewno część będzie nie do pokazania, bo tutaj coś jest też do kalendarza adwentowego. Niektóre rzeczy takie bardzo pikantne, ale moja wyobraźnia w tworzeniu kalendarzy adwentowych jest bardzo bujna. No więc zobaczymy, ile jest do pokazania. Jeśli jesteście ciekawi na kolejną paczkę, zaszalałam z Sheinami, nie? To zapraszam Was do oglądania. No więc idziemy. Na sam początek mam tutaj coś takiego. Zamówiłam pędzel, skośny pędzel taki troszeczkę do konturowania, bym powiedziała. I widzę już na same spojrzenie, że on jest bardzo mięciutki, ponieważ jest też bardzo włochaty, taki troszeczkę ombre. Coś tutaj jednak, coś tutaj <laughs> jednak wystaje i nawet nie chce wyjść. Uuu, to jest po prostu, no dobra, źle przycięty. O, zobaczcie, jaki ładny. Taki trzykolorowy ombre. Cięty. Idealny będzie do konturowania. Bardzo idealny. Mhm. Z różową końcówką. Świetny. Bardzo ładny. No więc coś takiego zamówiłam. Kolejną rzeczą, tak będę brać tu, żebyście nie widzieli. To nie jest do pokazania. O, zamówiłam sobie coś takiego, ale ta końcówka inaczej wyglądała na zdjęciu. Jeszcze bym chciała czarne sobie zamówić, bo jak macie taki zwykły sweterek, czy nawet bluzę, można sobie ją ładnie ozdobić, troszeczkę inaczej, żeby wyglądała, po dodaniu po prostu zwykłych rękawów koronkowych. I ja zamówiłam sobie na początek takie białe, ale... Ej, a czy ja czasem nie zamawiałam ostatnio takich rękawków? Coś mi tu świta, a te jakieś inne są. Na zdjęciu wyglądały, że one są takie, wiecie, jak mankiet tu mają i guzik. Przynajmniej te czarne były. No dobra, nieważne. Ej, nie zamawiałam czasem? Bo ja ogólnie mam zamiar to przyszyć, a nie żeby sobie to nakładać, bo lekko mi się rękaw odsunie i, i jak to będzie wyglądać? Nie, no to takie wiecie. O, ale nawet do zdjęć, zobaczcie, taki zwykły sweterek, no tylko, że jakiś taki bardziej inny, do tego niekoniecznie. I tutaj rękaw. To jest dobry patent, jak kupiła, kupicie sobie swetr albo bluzkę niechcący za krótką. No więc wystarczy, ale właśnie yy, coś pokazywać, czy coś nagrywać. Wy tutaj dziewczyny, te co nagrywają, rozumieją mi, o co chodzi, nie? Czasem coś się pokazuje dłonią, no i żeby te nadgarstki były schowane, yy, właśnie coś takiego ładne. No ale to do przyszycia ja mam zamiar Sobie przyszyć, ale to troszeczkę inaczej wyglądało i cały czas mam w głowie, że ja już coś takiego zamówiłam. Muszę zajrzeć do szuflady. Jeśli pamiętacie, dajcie znać, bo wy więcej wiecie niż ja. Zamówiłam coś takiego. I ja już to wiem, że nie ma tutaj suwaczka. Kurczę, jak mam to otworzyć? Bo nie ma tego, wiecie, cyt, cyt, cyt. Ale mi pachnie teraz kawą. Hu, hu, hu. A podłoga jest tragiczna. Nie patrzmy się na dół. Zamówiłam dwie poszewki. Kurde, jakie fajne. Wow, ta jest jeszcze lepsza. Troszeczkę podobna do tej. Ona jest taka tutaj milusia i tu. I ma wszędzie pompony. No ale to jest klimat jesienny, co nie? A ja zamówiłam coś podobnego pod klimat bożonarodzeniowy. Jaka ładna. Razy dwa. Spójrzcie, po pierwsze, o, tak, przeszycie. Takie poprzeszywane są. Są i wzdłuż różne, no mi się takie podobały i zielona, taka butelkowa. Mamy pompony i z tyłu jest taka sama. To jest taki welur, ale jaka ładna, no nie mogę. I to jest chyba czterdzieści na czterdzieści, bo były do wyboru czterdzieści pięć, lalala. Ja sobie wzięłam standardową, ale ładne. I ukryty jest tutaj zamek, że powiem Wam, że ostatnio tam szukałam tego zamka. Mówię, gdzie jest ten zamek? Jest, o matko. On jest wszyty w pomponach, zobaczcie. Tutaj ledwo co widać tego do trzymania. Świetna jest. Wzięłam dwie, bo to był inny sprzedawca. Szczerze mówiąc niechcący dwie, bo miała być <laughs> jedna. No i okej, zamówię, bo to jest chyba od innego sprzedawcy niż tu, czy ten sam nawet. No to ja już wiem, że potrzebuję jeszcze cztery. Dlaczego cztery? Dwie jeszcze dla mnie, a dwie dla mamy, bo ona ma taki właśnie koc yy, na święta i takie może bym jej domówiła. Jaśki dwa, poszewki, no śliczne, ja jestem po prostu zachwycona. Za taką cenę, żeby takie to było dobrze, takiej dobrej jakości. To, to no po prostu hit. Hit. Idziemy dalej. Zamówiłam sobie biustonosz. Ech, biustonosza poszukuję. Takiego. Nigdzie nie ma. Takiego szukam. W ogóle takie sztywne to jest. Ok. Chodzi o tył, żeby były plecy odkryte. No i tu mamy ramionczka i paski. To jest... A, bo to są na dwa paski, także z tyłu idzie. No nie wiem, strasznie to takie sztywne, niby tu, żeby było wycięty dekolt. No nie wiem, powiem Wam, że nie wiem. Nie jestem do tego zbytnio przekonana. Poszukuję. I tak wiecie co, już zamawiam, chyba to już drugi będzie. I jeszcze nie jest to, co powinno być. Jest i trzeci, zupełnie inny.
Ale one mi się spokojnie przydadzą do bluzek z odkrytymi plecami, tak, bo mam kilka takich. No i do e, takich topów. No i w ogóle do wszystkiego sukienek. Dobra, mam tutaj inne, z innej bajki. Mamy tutaj ramionczka przezroczyste. Czy ktoś to z Was wkłada? Bo moim zdaniem to wygląda bardzo słabo. Chyba że macie ramionczka przy sukience i lekko zasłaniają. Ale sukienka taka czy bluzka i te ramionczka, no, no, to mi się nie podoba. Kolejny z odkrytymi, ale już widzę, że jest zapięcie na środku. Fajnie, że to idzie stąd. Tu widzicie, że stąd idzie, nie? Bo czasami idzie od kawałek i dopiero. No ale jest zapięcie, które jest widoczne i już mi się to nie bardzo podoba. Jest również czarny i w środku mamy serduszka silikonowe, które powinny nam tutaj niby trzymać, ale ja bym wolała tu taki ten silikon. Przymierzę, ale tył mi się nie podoba już. To też już mi się nie podoba. W końcu wyjdzie, że i tak będę musiała jechać i kupić w sklepie, w którym mogę to zobaczyć. Idziemy dalej. Pamiętacie w Action te pudełeczka, co miały być domkami? Nie były. Zamówiłam yy, flamastry. Co prawda były dwa, bo jedna sztuka kosztowała tyle co trzy, więc stwierdziłam, że wezmę trzy. I one chyba mają różne cienie, długo, grubości. Bardzo szybko przyszła ta paczka. Jestem aż w szoku, po prostu niecały tydzień, no z tydzień czekałam. Tylko kiedyś ja zamawiałam taki biały flamaster i on w ogóle nie, nie pisał. <laughs> Więc zobaczymy, jak to będzie z tym. Ktoś z Was napisał, że w Action są. No więc jeśli to nie wyjdzie, to pojadę do Action. No dobra, mamy tutaj taki flamaster, to jest taki. A drugi to jest... A, są wszystkie takie same, grube. Dobra, aha, no to ja może wybrałam wszystkie takie same, bo tam były cieniutkie, a po co mi to? Stwierdziłam, że jak za taką cenę mam wziąć yy, trzy, a jeden chyba kosztował chyba parę groszy taniej, dosłownie groszy. No mówię, to najwyżej dzieciaki sobie będą rysować na jakichś kolorowych kartkach. Nie? Mam nadzieję, że to się da. To przetestujemy razem na tych domkach. Będę chciała odwzorować ten obrazek. Dobra, idziemy dalej. Mam szczotkę. Szczotka taka sama, numer dwa. Ona jest taka dobra, taka genialna, że polecam ją Wam, tak jak ja szukałam szczotki. Dobrze wiecie, jak mi się łamały te Rossmannowe. To to jest hit, she, nie shit. <laughs> Hit i w ogóle ta sama. A dlaczego taką samą kupiłam? Zaraz Wam opowiem historię. Po pierwsze, to jest sztywne. Po drugie, tutaj między tymi włoskami, no, jak to nazwać, patyczkami, <laughs> nie wiem, kurde, tym czymś. Są jeszcze włoski, to super e, czesze włosy. Prócz tego mamy tutaj tą rączkę taką antypoślizgową i ona jest taka genialna. Idealnie, wiecie co, ma kształt taki wpasowujący się w kształt głowy. E, Z tamtą byłoby wszystko ok, tylko gdybym ja nie wpadła na to, że będę suszyć sobie włosy i czesać. I gorące powietrze szczotej, suszarki spowodowało, że tutaj te małe włoski się powykręcały, posklejały i ona już tak nie czesała.
Dlatego musiałam kupić drugą, ale naprawdę polecam, no to jest taka super szczotka, dawno nie miałam takiej szczotki, naprawdę dawno. Cały czas miałam ją w ulubionych, żeby czasem mi gdzieś nie zginęła za takie grosze. Tyle, co już przeszłam szczotek, no ona nie rwie, nie ciągnie, no genialna, no po prostu świetny zakup, naprawdę. Dobra, idziemy dalej. Tego nie mogę, tego nie mogę, moi drodzy. Uuu, tego nie mogę, ale ten kalendarz będzie bogaty, jednej i drugiej. Już nawet za dużo jest chyba tych okienek co do Nikoli. Będzie miała takie, już wczoraj rozmawiałam, że będzie miała chyba do dwudziestego piątego okienka. Dobra. Pisałyście, że może na tych chińskich stronach kupię poszewkę dla młodego. No i zdecydowałam się, ale to chyba nie ten materiał, z nadzieją, że to będzie coś takiego, na takiej zasadzie, takie to mięciutkie. Więc zamówiłam i jedyne co znalazłam to ten blue, chyba tak to się nazywa. Ale to nie jest materiał taki, o nie. No nie, dziewczyny, jak macie coś takiego innego dla dzieci sprawdzonego, to weźcie, prześlijcie link. No, no to nie jest taki, no taki, no bardziej chciałam, celowałam w ten taki mechaty. No taki, no dobra, poszewka wygląda tak. No, no dobra, no. Na razie ma świąteczną, ale wiecie, po okresie świątecznym, no będzie miał, w, ma później po świętach jeszcze z miesiąc może, ale potem gdzie w kwietniu, w marcu poszewkę świąteczną. Chyba że coś znajdę. No na razie taką mam, blue. Naprawdę wyślijcie link. No materiał taki jest cienki, no taki trochę, no, no ma zamek. No właśnie, już widać tu, widzicie to? Takie, takie, takie to, no takie to, no takie to, no takie to B. No i są hity i shity. Także no to mnie rozczarowało, ale myślałam, że to będzie, no ma, no takie to. No dobra, z tej strony okej, ale od zewnątrz, od środka szybko to się zaciągnie, już tu widzę materiał. No dobra, wypiorę. Chyba że coś trafię, to kupię mu. No ale dobra, no to zanim, no dobra, no na ten dwa miesiące może mu starczy. Nie wiem, no na razie mam taką. Potem się okaże, że ten, te, te spanie już będzie za nami, nie będzie chciał spać, a ja mu tyle poszewek nakupuję. Ewentualnie w tej szarej będzie spał. Na razie ma świąteczną, no więc no, no takie to. Chyba że byłoby kiedyś tam w Pepco, to piszcie koniecznie. Tylko już może nie świąteczną, chyba że już może wielkanocną kupię. To wtedy się wymieni. Świąteczna na wielkanocną. To nie, dziewczyny? Da się radę jakoś. Dobra, patrzę. Tego nie mogę, tego nie mogę, tego nie... Uuu, jakie, uuu, ile fajne. Tego też nie mogę. Tego też nie mogę. Chyba już wszystko Wam pokazałam. Tego też nie mogę. Serio? Już nic nie mam dla Was do pokazania. I tego też nie mogę.
A i tego też nie mogę. Aha. I tego też nie mogę. Mm, tyle rzeczy, a nie mogę Wam pokazać. No więc cóż, cóż, no więc cóż, to, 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 to i tak tyle. Yy, jestem zachwycona. Naprawdę zachwycona. To jest coś, to są po prostu dwa hity. Oj, ten pędzelek, który już jest przyłożony. No ale to jest takie... Taką powinnam twarz, nie umiem, miniaturkę taką zrobić. O właśnie, ale jak to zrobić? Musiała, właśnie, może tak coś pokombinuję. Wiecie, uśmiech i smutek. Hej, dobra, mamy, zobaczymy, czy mi to wyjdzie, dziewczyny. To ja się z wami żegnam. Buziaki, papa, kolejna paczka jest w drodze, ale czy tam będzie Wam coś do pokazania? Chyba sobie daruję też tę kolejną paczkę, albo po prostu pokażę Wam te dwie czy trzy rzeczy, jeśli będą Wam do pokazania dla Was, to w, w vlogu, bo taki znowu haul, taki z Sheina, taki cały, który mogę pokazać, to nie wiem kiedy będzie, yy, bo tam też są rzeczy do kalendarza i do kalendarza. No a jedna rzecz chyba tak bardzo mi była potrzebna, ale to idzie w ciągu trzech dni, także do zobaczenia. Pa! A, dajcie znać, czy macie swoje jakieś takie sprawdzone hity z Sheina, co Wam naprawdę się sprawdza i jesteście, za, co, i jesteście w ogóle zachwycone tym. Dajcie koniecznie znać, możecie podesłać zdjęcie lub po prostu link, ja sobie wejdę, bo może Wasz hit okaże się i dla mnie hitem, nie? To naprawdę, to Wam polecam. To jest po prostu moja ulubiona szczotka. Ja nawet jak jadę do mojej mamy, to biorę ze sobą szczotkę. I moja Nikola tak samo. Szkoda, że nie ma innego koloru, bo moja Nikola mówi, mamo, kup innego koloru, będę miała swoją. A tak to mamy jedną. Także piszcie. Pa!